Przed Najwyższym Sądem Wojskowym w Warszawie odbył się proces kierowników bandy dywersyjno-szpiegowskiej działającej w Wojsku Polskim. Tatar na żądanie angielskiego wywiadu organizował na rzecz mocarstw imperialistycznych szpiegostwo godzące w obronność i niepodległość Polski. Nowicki, Utnik kierowali z Londynu dywersyjno-szpiegowską organizacją Hel, której podporządkowane były bandy podziemne i ośrodki szpiegowskie w Polsce. Kirchmajer, wysunięty przez Spychalskiego na wysokie stanowisko w odrodzonym Wojsku Polskim, organizował wywiad i współpracował z ambasadami państw imperialistycznych. Roman organizował siatkę szpiegowską w instytucjach wojskowych. Herman, drugi protegowany Spychalskiego, kierował akcją szpiegowską i przygotowaniami do dywersji. Mossor ofiarował swoje usługi zbrodniarzom hitlerowskim. Po wojnie brał udział w kierownictwie konspiracji. Wacek, wysłannik Tatara, nawiązał kontakt z bandami podziemnymi. Jurecki tworzy komórkę wywiadowczą na terenie sztabu generalnego. Wobec przygniatających dowodów szpiedzy przyznali się do winy. Ich zbrodniczą działalność potwierdzili świadkowie. Świadek Jungraf, agent Intelligence Service, nasłany do lotnictwa polskiego, mówi o spotkaniach Kirchmajera z funkcjonariuszem ambasady amerykańskiej.
Chodzi o tą rolę świadka jako tłumacza przy spotkaniach z przedstawicielami ambasady Stanów Zjednoczonych. Ile takich spotkań było, gdzie, z kim, w jakim miejscu, jaka treść rozmów?
Brałem udział w 6 spotkaniach. Pierwsze spotkanie odbyło się w lutym 1947 roku. Odbyło się ono na terenie mieszkania prywatnego obywatela kupca Kirchmajera w Warszawie, ulica Filtrowa, numer 63. Każdorazowo przed takim spotkaniem byłem dzień przedtem albo w dniu spotkania uprzedzony przez Kirchmajera o miejscu tego spotkania.
Świadek Pluta Czachowski, który utrzymywał łączność z bandami podziemia, potwierdza kontakty z ambasadami.
Było to polecenie, prawda, skorzystania z ich pomocy przy organizowaniu trasy, z pomocy ambasad angielskiej, amerykańskiej, francuskiej.
Znaczy, z czyjej pomocy? Jakich? No.
A poza tym nawiązanie współpracy z nimi.
Jakiej współpracy?
Współpracy na odcinku wywiadowczym.
To znaczy,
No i w związku z tym, co było zrobione?
odbyły się spotkania z przedstawicielami wszystkich trzech ambasad, prawda? Ja osobiście byłem w towarzystwie majora Wacka Radosława na takiej rozmowie z attaché, czy przedstawicielem ambasady amerykańskiej i ambasady angielskiej.
Znaczy tylko w dwóch, przy amerykańskiej i angielskiej.
Tylko było dwa, tak? Tak jest. Przy francuskiej nie byłem, bo mnie już nie było wtedy w Warszawie.
Świadek Marian Spychalski, jeden z przywódców odchylenia prawicowo-nacjonalistycznego, potwierdza, że znając przeszłość oskarżonych, przyjął ich do wojska, awansował i kierował na odpowiedzialne stanowiska. Na pytanie prokuratora odpowiada.
Czy świadek mówił Gomułce, że Herman w okresie okupacji był szefem wywiadu drugiego oddziału Komendy Głównej AK?
Mówiłem w Gomułce, że był właśnie szefem wywiadu wojskowego, tak jak mi mówił Herman, drugiego oddziału Komendy Głównej AK, i powtórzyłem to, co mi mówił Herman właśnie o sobie.
Czy Gomułka wyraził swą zgodę na przyjęcie Hermana do wojska?
Gomułka wyraził zgodę.
Dzięki poparciu grupy prawicowo-nacjonalistycznej szpiedzy i wrogowie Polski Ludowej zdołali rozwinąć swą zbrodniczą działalność. Ale działając przeciw narodowi, izolowani od społeczeństwa, nie mogli osiągnąć swych celów. Czujność naszego ludowego wojska, siła naszego państwa ludowego pokrzyżowały ich plany. Na sali sądu obecni są dziennikarze z kraju i zagranicy, delegaci robotników wojska i organizacji młodzieżowych. W imieniu całego narodu prokurator żąda surowej i sprawiedliwej kary.
Kto chce przywrócić w kraju panowanie kapitalistów i obszarników, popełnia zbrodnię przeciwko narodowi polskiemu. Kto chce oddać Polskę na łup imperialistom, popełnia zbrodnię przeciw narodowi polskiemu. Oskarżeni w niniejszym procesie służyli obcym imperialistom, rozpalającym antypolski szowinizm niemiecki.
Najwyższy Sąd Wojskowy skazał oskarżonych na kary długoletniego i dożywotniego więzienia. Jest to wyrok całego narodu, który podwoi jeszcze swą czujność i zgniecie każdą próbę szkodzenia Polsce Ludowej.